Jesteś w kuchni, gotujesz, ale myśleniem jesteś w jutrzejszym spotkaniu, w tym, co powiedział partner, w tym, czego nie zdążyłaś jeszcze zrobić. I twoje ciało gotuje owszem zupę, ale ciebie tam w środku nie ma. A mindfulness mówi: wróć do tej łyżki, do zapachu, do swojego oddechu, do tej chwili. I niczego nie trzeba zmieniać. Wystarczy, by być w tym, co już jest właśnie teraz. Cześć! Ja nazywam się Weronika Bronowicka i witam Cię w kolejnym odcinku cyklu Świadoma Relacja. Przestrzeni, w której rozmawiamy o emocjach, o ciele, o bliskości i o tym, jak nie zgubić siebie w sobie. I dziś opowiem Ci o czymś, co uratowało mnie nieraz między deadline'em a zawalonym koszem na pranie. Tematem dzisiejszego odcinka jest mindfulness, czyli jak nie zgubić się we własnej głowie i wrócić do ciała. I nie, nie musisz jechać do Indii, rzucać pracy, no chyba że chcesz. Dlatego jeżeli ten odcinek jest dla Ciebie ciekawy, to zaparz sobie herbatę, usiądź wygodnie i zaczynamy. Czym naprawdę jest mindfulness? Mindfulness to uważność, ale nie ta modna do odhaczenia na Twojej kolejnej liście, nie kolejna rzecz do zrobienia w napięciu, to jakość obecności w ciele, w umyśle, w tej jednej chwili, która trwa. To nie jest tylko medytacja, to raczej taka praktyka bycia z tym, co jest, zanim zaczniesz to w jakiś sposób próbować naprawiać. To jest świadomość, co czuję, bez tłumienia, bez analizy. Co myślę, nie po to, by się oceniać, tylko by zauważyć, co robi moje ciało, w jakim jest teraz napięciu, w jakim oddechu, w jakim rytmie i co się naprawdę dzieje, a nie co mi się wydaje, że się dzieje. Uważność to nie bycie zen. To nie chodzi o to, żeby się nie złościć, nie stresować i nie cierpieć. Nie chodzi też o to, by być tu i teraz tak na siłę, czyli siadasz sobie na macie i mówisz, muszę być tutaj i teraz. Absolutnie nie o to chodzi. To raczej odwaga, by usiąść z emocją, która boli. Nie zalać jej telefonem, jedzeniem czy jakimś działaniem, tylko ją zobaczyć, zanim ją w jakiś sposób osądzisz. To moment, w którym nie mówisz sobie, nie powinnam tak czuć, tylko aha, to jest właśnie dziś we mnie i to jest okej. Jaki mogę podać tutaj przykład?
Wyobraź sobie taką sytuację. Jesteś w kuchni, gotujesz, ale myśleniem jesteś w jutrzejszym spotkaniu, w tym, co powiedział partner, w tym, czego nie zdążyłaś jeszcze zrobić. I twoje ciało gotuje owszem zupę, ale ciebie tam w środku nie ma. A mindfulness mówi: wróć do tej łyżki, do zapachu, do swojego oddechu, do tej chwili. I niczego nie trzeba zmieniać. Wystarczy, by być w tym, co już jest właśnie teraz. I co mówi o tym psychologia? Mindfulness nie jest tylko jakąś duchową praktyką. To również dobrze udokumentowane narzędzie regulacji układu nerwowego, które ma i konkretne skutki biologiczne, psychiczne i te emocjonalne. Badacze tacy jak Jon Kabat czy Daniel Siegel, czy nawet Rick Hanson przez lata obserwowali, jak regularna praktyka uważności po pierwsze reguluje układ nerwowy. Z perspektywy poliwagalnej mindfulness pomaga wyjść z takiego trybu przetrwania, czyli z walki, ucieczki albo zamrożenia i przywraca ciało do poczucia bezpieczeństwa. Co to znaczy dla Ciebie w praktyce? Twój oddech się pogłębia, serce bije troszkę spokojniej, przestajesz być w ciągłym trybie gotowości. A Twoje ciało mówi, że już nie musisz walczyć. Po drugie, redukuje napięcie, lęk i chaos. W uważności uczysz się nie wchodzić tak w sposób automatyczny w każdą emocję i zamiast nakręcać swoją spiralę myśli, czyli zrobiłam coś źle, znowu, pewnie mnie ocenią, nikt mnie nie lubi, zatrzymujesz się przy tej pierwszej fali. Aha, teraz czuję wstyd. Taka chwila pauzy wystarczy, żeby nie wciągnął cię wewnętrzny krytyk, żeby nie odpalił się mechanizm obronny, żeby pojawiło się współczucie zamiast samooceny. I teraz zobacz, mindfulness pomaga też zauważać automatyczne reakcje, bo działa jak takie wewnętrzne lustro. Nagle widzisz, że zanim powiedziałam to zdanie, poczułam na przykład ścisk w gardle, albo zanim odcięłam się od partnera, ciało zrobiło się spięte, a dłonie zimne. I masz właśnie wybór, czy chcę dalej reagować w ten sposób, czy może teraz chcę zupełnie inaczej. A pamiętaj o tym, że wybór to już jest początek zmiany. I teraz zobacz kolejną kwestię. Mindfulness też pogłębia kontakt z ciałem i emocjami. To jest powrót do takiego zamieszkania w sobie, bo często jesteśmy w ciele tylko fizycznie, ale emocjonalnie nas tam nie ma. Pamiętasz ten przykład z tą zupą? I dzięki uważności uczysz się rozpoznawać swoje napięcia, zauważasz granice, wracasz do swojego czucia i do swoich zmysłów, do oddechu i do tej obecności. I ciało zaczyna być nie tylko nośnikiem napięcia, ale też takim kontenerem i miejscem bezpieczeństwa.
Pamiętaj o tym, że mindfulness też zwiększa neuroplastyczność, bo badania neurologiczne pokazują, że ta praktyka uważności po pierwsze, co nam robi w środku? Zwiększa gęstość istoty szarej w korze przedczołowej, czyli w miejscu odpowiedzialnym za Twoje wybory, za refleksję, za regulację emocji. Po drugie, zmniejsza aktywność ciała migdałowatego, czyli alarmu w mózgu odpowiedzialnego za lęk i stres. Inaczej mówiąc, Twój mózg dosłownie się zmienia, czyli zyskujesz więcej przestrzeni między bodźcem a reakcją, więcej takiego czucia, a mniej wybuchów, więcej siebie, a mniej tych schematów. I co jest w tym wszystkim najważniejsze? Uważność uczy cię wracać do siebie, kiedy świat ciągnie cię bardzo mocno na zewnątrz, do planów, do porównań, do presji. A mindfulness mówi, że nie musisz być wszędzie. Wystarczy, że będziesz tutaj, w tym miejscu i ze sobą. I dlaczego to jest takie ważne? Bo jak już pewnie zauważasz, żyjemy w czasach, które uczą nas być po prostu wszędzie, tylko nie w sobie. Scrollujesz Instagram, słuchasz podcastu, robisz obiad, odpowiadasz na wiadomości, planujesz jakiś kolejny projekt. Ale czy wiesz, co czujesz, gdzie jesteś, czy oddychasz? Uważność to nie fanaberia, to odpowiedź na przebodźcowanie, na napięcie i na ten wewnętrzny chaos. A wiesz, co robi brak uważności? Jesz, ale nie wiesz co. A potem masz wyrzuty sumienia. Rozmawiasz, ale nie słuchasz. Tylko myślisz, co odpowiedzieć. Żyjesz, ale nie masz kontaktu z tym, co się dzieje, jakbyś była pasażerką swojego dnia. I jaki jest tego efekt? Masz pełen grafik, ale czujesz wewnętrzną pustkę. Jesteś wydajna, ale totalnie wyczerpana. Reagujesz zamiast wybierać. Więc teraz pozwól, że pokażę Ci, jak naprawdę praktykować mindfulness. I nie potrzebujesz do tego maty, kadzidła ani godzin medytacji. Potrzebujesz pauzy, potrzebujesz oddechu i prawdy. Dlatego pokażę Ci pięć prostych kroków, które możesz robić codziennie, nawet w biegu. Wtedy mówimy o dynamicznej uważności. Po pierwsze, oddychaj świadomie, czyli na przykład przez jedną minutę skup się tylko na swoim oddechu. Robisz wdech i wydech. Nic więcej. Nie zmieniaj go, nie kontroluj. Po prostu zauważaj, jaki jest, gdzie się zaczyna i gdzie się kończy. To może być na przykład rano w łazience, w aucie i w kolejce. Ale pamiętaj, jak jesteś w aucie, nie zamykaj oczu, bo dbamy o Twoje bezpieczeństwo. Po drugie, zatrzymaj się przed automatem, czyli zanim sięgniesz po telefon, ciastko albo jakąś kawę lub ogarnianie, zrób pauzę i zapytaj siebie, Co teraz naprawdę czuję? Czy to jest reakcja automatyczna, bo sięgasz po telefon, czy może Twoja faktyczna potrzeba? Czasem te trzy sekundy świadomości zmieniają cały dzień, bo pamiętaj, że pomiędzy akcją a reakcją jest zawsze czas. Po trzecie, jedz uważnie. Bez telefonu, bez newsów, bez planowania. Patrz, wąchaj i smakuj. To może być jakiś jeden kęs, jedna łyżka zupy. I to jest jedna z najprostszych form codziennej medytacji. Zauważ też swoje ciało i rano zapytaj, jak się masz ciało, a wieczorem podziękuj, że mnie nosisz, mimo zmęczenia i mimo napięcia. Bo twoje ciało pamięta naprawdę wszystko i ono chce być usłyszane, nie tylko używane. Po piąte, nie walcz z tym, co jest. Mindfulness to nie radzenie sobie z emocjami. To jest bycie przy nich, z szacunkiem i bez pośpiechu. Zamiast mówić do siebie, nie powinnam się tak czuć, to możesz raczej przejść do takiej perspektywy, tak, dziś się właśnie tak czuję i mogę być przy sobie. Mindfulness to nie kolejna technika samodoskonalenia. To powrót do siebie, zanim świat cię w jakiś sposób rozproszy. To jest ta sztuka obecności, która zmienia jakość każdej relacji, każdego wyboru i każdego dnia. I teraz pozwól, że podam ci taki przykład. Jesteś na spacerze i zamiast chłonąć powietrze, drzewa i słońce, zaczynasz analizować, co muszę zrobić po powrocie. A w twojej głowie jest deadline, maile, czy dobrze wypadłem, co on sobie pomyślał i nagle stop. Wracam do stóp, czuję kontakt z ziemią, słyszę ptaki, oddycham. To trwa może piętnaście sekund, ale w tych piętnastu sekundach jesteś znowu przy sobie. I dlatego zadaj sobie to pytanie i będę to powtarzać jak mantrę. Co dziś czuję naprawdę? Nie to, co powinnam. Kiedy ostatnio byłam obecna w rozmowie, a nie tylko w głowie? Jak mogę wrócić do siebie nawet w trzydzieści sekund? I tak jak powiedziałam na początku, nie musisz jechać do Indii, żeby się zatrzymać. Wystarczy, że oddychasz i naprawdę jesteś. I teraz, zanim się pożegnamy, to chciałabym Cię serdecznie zaprosić do tej uważności, do tu i teraz. Nie musisz nic robić, wystarczy, że jesteś. Jeśli więc możesz, to zamknij na moment swoje oczy. A jeśli nie, to po prostu zatrzymaj się na taką krótką chwilę, na moment. I po pierwsze, bardzo powoli skup się na swoim oddechu. Nie zmieniaj go. Zauważ. Zobacz, czy jest krótki, długi, płytki czy głęboki.
I poczuj, jak to powietrze wchodzi przez nos i jak wychodzi, rozluźniając Twój brzuch, klatkę, ramiona i Twoje ciało. I teraz skup się na swoim ciele. Zauważ, gdzie teraz jesteś, jak Twoje ciało styka się z krzesłem, podłogą i z Twoim ubraniem. Czy jest jakieś napięcie? Może ciepło, może ciężar. I nie oceniaj, nie poprawiaj, tylko bądź. I teraz bardzo powoli skup się na swoim sercu. I zadaj sobie pytanie, jak się naprawdę dzisiaj czuję? Nie co powinnaś czuć, nie co wypada, ale co jest we mnie teraz. Może jest tak, że czujesz spokój, może jest tak, że pojawia się jakieś rozdrażnienie, może jest coś kompletnie nienazwanego. I cokolwiek to jest, to jest okej, bo to jest twoje. Dlatego zrób spokojny oddech i wróć do tu i teraz. I tyle. Właśnie byłaś ze sobą. Nie na Instagramie, nie w analizie, tylko w sobie. Mindfulness nie jest czymś, co robisz dobrze albo źle. To nie jest wyścig, to nie lista zadań, nie idealna medytacja przy świecach. To raczej pytanie, które możesz sobie zadawać codziennie. Cicho, bez takiego napięcia. Czy jestem dziś ze sobą? Czy tylko obok siebie? Czy jestem dla siebie obecna, tak jakbym chciała, żeby ktoś był obecny dla mnie? Bo wiesz co? Czasem dzieje się tak, że największym aktem naszej miłości właśnie nie jest rozwój czy praktyka duchowa, tylko zrobienie sobie kanapki z uważnością i zjedzenie jej bez poczucia winy. I to naprawdę może być takie proste. I naprawdę może wszystko, ale to wszystko zmienić. Dlatego, jeśli ten odcinek był dla Ciebie ważny, to bardzo Cię proszę, udostępnij go, zostaw jakiś komentarz albo napisz do mnie na Instagramie na konto Weronika Bronowicka. Niech Twoje życie stanie się bardziej obecne, niech Twoje ciało czuje, że jesteś z nim, a Ty, że nie musisz wszystkiego ogarniać, żeby być wystarczająca. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i dziękuję Ci za dziś, że byłaś. Tak naprawdę. Cześć.